Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj Minecraft Hardcore, nowa seria. Na czym będzie polegać? No tak jak typowy Minecraft Hardcore, będziemy się starać jak najszybciej przejść Minecrafta, w sensie no śpiesz się powoli, a zawsze zdążysz, wiadomo. Ale to nieważne. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Nie da się ustawić na telefonie typowo trybu hardcore. Mogę ustawić tylko poziom trudności trudny, bez skrzynki bonusowej oczywiście. Oj, przepraszam. Ale zrobimy sobie to na zasadzie trybu hardcore, czyli po prostu jak raz zginiemy, to się nie odrodzimy. Znaczy, jak raz zginiemy, to ja nie będę już się odradzał. O tak. Wszystko, co będę robił na tym świecie, będzie na odcinkach, więc mam nadzieję, że to wam się spodoba, ale nie przedłużając. A, jeszcze sobie nazwiemy świat. Bla, bla, bla. Minecraft Hardcore. O, idealnie. I stwórz nowy świat. Tworzymy sobie nowy świat. Ciekawe, jak długo to zajmie grze. Wy w tym czasie możecie zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę, kliknąć dzwoneczek, by usłyszeć ten piękny dźwięk dzwoneczka. Nie wiem, żartuję oczywiście. Poczekamy sobie chwileczkę, aż nasz szanowny Minecraft raczy nas zadowolić nowym światem. Tu mamy oczywiście standardowe jakieś ciekawostki. Przed wydobyciem diamentów, czerwonego kamienia lub złota upewnij się, że używasz żelaznego lub diamentowego kilofa. W przeciwnym razie nie otrzymasz rudy. Dziękuję za skontaktowanie się z lekarzem farmaceutą, gdyż niewłaściwie. Niewłaściwie. Nieważne. Ciekawe, czy dostaniemy jeszcze jakieś powiadomienie od naszej gry. A właściwie taką poradę na naszego hardcora. Zostań twórcą zawartości dostępnej ręki. Uwaga, jak widzicie, gra właśnie załadowała chyba świat. Ciekawe, gdzie się zrespimy. Widzę dirta. Standardowo, jak to na Minecraft. Niech się świat wyczankuje, wyrenderuje. Blum, blum, blum. Mamy teren. Zaraz zobaczymy sobie jaki. Tu już widzę, że są bagna, równinka, jakiś lasek brzozowy. Tutaj w sumie nic nie mam. Tam jest jakiś las. I tutaj bagna. Dobra, okej. Świat nie jest najgorszy. Dobrze, że się nie zrespiliśmy na pustyni albo na środku oceanu. Plusy trzeba dostrzegać. Zbierzemy sobie standardowo troszeczkę drewna i pójdziemy szukać łowieczek, bo łowieczki dobra rzecz. Łóżka, będziemy jak najbardziej spać w łóżkach, mimo tego, żeby się właśnie nie klepać z potworami, by była mniejsza szansa, że zginiemy, bo to jest poziom trudny i moby zadają o wiele więcej obrażeń, moi drodzy. Teraz tak, kraftujemy sobie deseczki.
Patyczki. Jak to na typowym speedrunie, pseudo speedrunie. Robimy sobie crafting table, crafting tablet, nieważne. Tutaj szybciuteńko robimy sobie jakąś kilofik i mieczyk. Resztę zrobimy z kamienia. Dwójka, jedynka. O, dobra, mamy. Gitara. Siekiery nie robię. Idziemy tłuc zwierzaki. A bla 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 bla. Gdzie są krówki? Krówko, chodź tu. My utłuczemy se króweczkę. I lecimy po jakiś rym, czekaj. Utłuczemy se króweczkę i lecimy po święconkę. <laughs> Nieważne. Tu mamy 100. <clears throat> Przepraszam. Tu mamy stone'a. To sobie go jak najbardziej wykopiemy, by mieć na kamienne rzeczy. Ajajajaj, nie mogę tracić tak obrażeń. Muszę to robić bardziej na spokojnie. Dobra, tu mamy dużo stone'a. To wykopiemy sobie ile? Raz, dwa na mieczyk. Raz, dwa, pięć i mamy na kilof. Kolejne trzy i mamy na siekierę. Tu mamy na jakąś łopatę w razie W. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze, mamy stone'a na wierzchu. 7, 8. O, i tu mamy na piecyk 17 sztuk kobla. W zupełności powinno nam starczyć. Idziemy sobie do naszego craftingu, poprzepalać sobie żarełko. O, mamy owieczko, owieczko, owieczko. Pani owieczko, czy byłabyś pani skora dać mi jedną wełnę? Albo nawet dwie, chociaż wiem, że się dwóch nie da chyba. Ale to nieważne. Więcej żarła, dobrze, bardzo dobrze. Oczywiście celem naszego hardcora jest zabicie Ender Dragona. Ty, nawet rym był chyba. Nieważne. Co ja mam dzisiaj z tymi rymami? Nieważne kompletnie. Dobra, mamy kamień, robimy se... Albo nie, nie potrzebuję więc patyków. Dobra, mieczyk, kilof, łopata, siekiera, motyka, nie no, żartuję. Tutaj piecyk, dziękuję bardzo. O wiele lepsze narzędzia dostaliśmy teraz. W sensie zrobiliśmy sobie, nieważne. Tu mamy dirta. Skórę sobie dajemy do tyłu gdzieś. Tutaj crafting bierzemy. Albo nie, przepalimy sobie jeszcze troszkę Mińska. Mińska, tak. Stolicę sobie przepalimy, nieważne. Pozbieramy sobie troszeczkę jeszcze drewna.
Wykorzystując, bo potem już nie będę za tym się uganiał. Dobra, mamy drewienko. Jeszcze tylko bym to se ściął na przykład. O, póki się tam jedzonko przepala, to my sobie pościnamy drewienka trochę. 12 sztuk. Jeszcze jedno drzewko bym ściął na przykład. O, to jest idealny kan. Tam mamy łowieczkę, a łowieczka oznacza jedzonko. Tak, wszystko oznacza jedzonko. Żarcie tam stoi normalnie. Ale łowieczki potrzebujemy, bo jeszcze jedna wełna i będziemy mogli zrobić sobie łóżeczko. Dobra, tu mamy już wystarczającą liczbę tego dirta sobie zostawię. Tu ostatnia sztuka i gitara. Mamy pierwszy level, zarąbiście. Resztę bierzemy z powrotem. To do ekwipunku. I lecimy z tym koksem, idziemy zabić łowieczkę, bo my potrzebujemy na łóżeczko. Oczywiście nie po to, by spawn pointa mieć, tylko po to, by dzień sobie zrobić, bo już mamy po południe, już jest w sumie. Jeszcze tak z 5,5 minuty pewnie dnia jest i potem będzie zachód. Więc challenge w 5 minut znaleźć łowieczkę trzecią. Co jeszcze trzeba zrobić? Trzeba będzie jeszcze tego. No. Dobra, barwnik sobie zrobimy, by przefarbować te wszystkie wełny. To sobie kwiatuszki pozbieramy. Te unikatowe są tylko na bagnach. A, co miałem powiedzieć właśnie. Że odcinki z Minecraft Hardcore z tej serii będą trwały po góra też właśnie 20-15 minut. Ze względu na to, że no wszystko robię tak jakby na odcinkach i... No i wiecie, no wszystko robię na odcinkach, więc nic sobie nie zrobię poza tym. By nie było, że se cheatuję, he he he. Tutaj mamy więcej bagien, to ja stąd idę zaraz, tylko pozbieram sobie jeszcze trzeciego kwiatuszka. O, tego kwiatka bym sobie wziął. O, dziękuję bardzo. I lecimy dalej. O, mamy trzecią łowieczkę, jesteśmy uratowani, moi drodzy. Tu mamy jakąś jaskinię. Nie wiem, czy jakaś głęboka, widziałem tam węgiel, więc zaraz sobie do niego pójdziemy. Tylko najpierw zabijemy tą panią łowieczkę. Killing. Dobra, mamy na łóżko. Dziękuję bardzo. Jestem zadowolony z siebie już. Tu mamy jeszcze dwie krówki. Bardzo dużo jedzonka się tutaj nam respi. Króweczka, króweczka, bardzo dobrze. I jeszcze jedną sobie zabiłem. Tam słyszę gdzieś szkieleta w podziemiach. No chodź tu, chodź tu. Krowo głupia. Nieważne. I bum! W tył. <laughs> Nieważne. Pozbieramy sobie dużo żarcia. To jest taki nasz priorytet w sumie na teraz. Tylko niech Minecraft tak nie laguje.
Dużo łowieczek, bardzo się cieszę. Można nawet zrobić białe łóżko. Ale my zrobimy sobie niebieskie. Gdzie krowa uciekasz? Gdzie? I tak cię dopadnę, mam kamienny miecz. Ja tu jestem już kozakiem, jestem królem tego serwera. Cicho, nieważne. Czy mamy jakieś żarcie tu jeszcze w pobliżu? Nie, nie mamy. Dobra. Ile nam się udało upolować? No troszeczkę tych kotlecioków mamy, nie ukrywam. Aczkolwiek nie jestem z tego jakoś super zadowolony. Znaczy jestem zadowolony, ale nie jest to wystarczająca ilość, rzecz jasna. Wow, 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 wow. Ale zejście w dół. Tu sobie jak najbardziej to zejście zostawimy. Tylko ja bym tu zrobił tak bezpiecznie. O, chwileczkę. Na shifcie wiadomo, by nie zginąć. Tu mamy dobrą jaskinkę, to tutaj sobie zostaniemy na tych terenach. Właśnie ze względu na tą jaskinię. Tu sobie zbudujemy prestiżowy domek z dirta. Cicho, nieważne. Bo nie budowałbym się tutaj, ale po prostu jak tutaj mamy już naszą kochaną jaskinkę, to czemu by tutaj nie zostać już na tych terenach, no nie? W nocy i tak będę już spał w łóżeczku, bo na Endermana oczywiście jeszcze nie będę polował, przecież nawet armora nie mam, to szanujmy się. Z Endermanem bez, na Endermana bez armora to tak trochę lipa. Dobra, tu mamy tą jaskinię, tu mamy więcej żarcia, tylko muszę bardzo uważać na to, by nie wpaść do tej dziury, jak to ja lubię se wpadać, nie? Tak wpadnę se do dziurki i potem będę siedział, czemu ja zginąłem? No więc sobie zalepimy to wszystko. O, elegancko. Bierzemy tego dirta jednego i idziemy zabijać dalej łowiece. Dla żarełka. Oczywiście tam wszędzie szkielety w tych podziemiach. Wszędzie dosłownie. Pum. O, ile łowieczek. Dobrze. Bagna chyba słyną z tego, że są owce w dużych ilościach. Dobra. Więcej łowiec. Bum. Bum. Chociaż nie, po co ja zbieram 3 barwniki, skoro mogę łóżko przefarbować hurtowo, no nie? Czy słońce już zachodzi? Tak, słońce już zachodzi. Więc ja bym tutaj sobie już postawił crafting table i zrobiłbym sobie łóżeczko. O, jak najbardziej. Już sobie postawimy tu wyrką nasze. Wspaniałe. Zrobimy sobie jeden barwnik. O, potem sobie przefarbujemy, ale ja bym już chciał spać. Halo, ja nie chcę szkieletów. Spamimy na czacie, możesz spać tylko w nocy. Dobra, gra już to usuwa. Mogę iść spać? Nie, nie mogę. Super. Poczekamy, aż słoneczko zajdzie i idziemy do wyrka. I kolejny minecraftowy dzień nastał. 11 minut odcinka. Bardzo dziękuję. Zbierzemy sobie łóżeczko.
Postawimy sobie tutaj, przefarbujemy na prestiżowy niebieski kolor. O, tak se postawimy, a co się będę ograniczał. Zrobimy sobie prestiżowy domeczek z dirta, jak to bywa tutaj. Bo trochę tu dostanę właśnie ze względu na tą jaskinkę. Popolujemy se tu na jakieś łowiece i te sprawy, wiadomo, wiadomo. Zrobię sobie jakieś dziurki w tym. No, każdy wie, o co chodzi. Zrobimy sobie jakieś dziureczki, by było widać w nocy ewentualnie moby. Zaraz będziemy przepalać sobie żarło, bo już zaczyna mi powoli głód schodzić. Co prawda powoli, bo powoli, ale jednak. Co dalej? Dirta kopiemy. Będziemy budować prestiżową dirciankę. Ocenicie ją potem w komentarzach, jak dotrwacie do samego końca odcinka, więc serdecznie polecam. 19 dirta, naprawdę genialny wynik. Obkrążymy sobie, o, i nawet rogów nie będę, patrzcie, jak jestem oszczędny, widzicie to? Nawet rogów nie będę zabudowywał. O, po co mi to? O, właśnie. Jak bawić się w oszczędzanie, to robić to na fulla, no nie? Oszczędzimy sobie troszkę. O, już mi tutaj mój domek zarasta trawą, zarąbiście. Jak to u Menela, no nie? Nieważne. Budujemy dalej ścianę boczną naszego domku, o ile można to tak nazwać. O, i mamy już rysy domeczku. Budujemy sobie dalej. Tak na 3 kratki wysokości, by móc więcej piecy tutaj wstawić. O. Prestiżowy domek z dirta, naprawdę mi się bardzo podoba. Możecie ocenić ten domek w komentarzu. To będzie też doznaka, że dotrwaliście do 13 minuty i 41 sekundy filmu. O. O, jak ocenicie w komentarzach, to ja przypnę serduszko. Wiem, że nikt i tak nie pisze komentarzy, już pewnie nikt nie dotrwał do tego momentu, bo po co oglądać do końca, po co? A co jakbym poinformował, że live był? He? Nieważne, i tak nie będzie live'a. Cicho. Tutaj budujemy dalej sobie nasz domeczek z dirta. Tak jest. Tu zrobimy sobie dziureczki, by światło wpadało. Jak to u prawdziwego dirciaka, hardcioraka, nieważne. Dobra, tu mamy jedno okno. O. Tu se zbudujemy dalej i tu będzie drugie okno. No, normalnie, bo budowniczy, a ja inżynier. O. Tu se zbudujemy dalej. To o. I zarąbista dircianka. Jeszcze tu se daszek będziemy dorabiać. Moi drodzy. Daszeczek normalnie. O, to będzie piękny domek z dirta. Picabello Picasso, normalnie. Ten. No. Tu dużo jaskiń strasznie. Szczerze średnio mi się to podoba, bo w nocy będą mi moby wychodzić.
W sensie ta jedna spoko, ale te reszta już starczy. O, już nasz domek z dirta się zaczyna robić coraz to ładniejszy. Tu już mi nawet okna zarastają, widzicie jak fajnie? O, zalepimy sobie jeszcze tylko daszek. Nawet mi dirta nie starczy, patrzcie. O, jaka piękna chałupa. No jeszcze tak z 20 sztuki i będziemy mieli swój domek na naszym hardkorze. Pierwsze dzionki, no żarcie mamy, łóżko mamy, więc jestem zadowolony jak najbardziej. Bo o to w sumie chodziło w tym odcinku. Jedzonko, żarełko, jedzonko, żarełko, jedzonko, żarełko, dircianka. No normalnie, tak o. O, tutaj hardkorek lecimy. Nieważne, nie wiem, o czym mówię, nieistotne. O, tu zaraz sobie drzwi dorobimy. Zjedzmy sobie kotlecioka, by to nam się głód od tego, no, uzupełnił, byśmy nie chodzili głodni. O, i mamy piękny domek z dirta. Mi on się bardzo osobiście podoba. O, jeszcze tu bym sobie wykopał. O, i to jest dzieło sztuki, normalnie piękne. Mi się to niesamowicie podoba. Nie, a tak na poważnie, no to typowa dircianka, nie koloryzujmy. Zróbmy sobie więcej drewna. Postawmy sobie tutaj, wiecie, no, prestiżowe drzwi. O. O, i ta dircianka już jest ładna naprawdę. Tu se postawimy drzwi wartownicze. Nieważne, nie chcę po prostu trzymać syfówek w punku. Tak, postawimy sobie piecyk. Gdzie jest piecyk? Halo, piecyk, chodź tu. O, postawimy sobie tutaj piecyk. Przepalimy sobie tym oto, otóż to żarełko. Posadzimy sobie kwiatki w domu, by ładnie to wszystko wyglądało. O, no i czy ten domek nie jest piękny? No powiedzcie mi. Oczywiście, że tak. Nieważne. A więc tak, w tym odcinku myślę, że to było na tyle. Zbudowaliśmy naszą dirciankę, zbudowaliśmy wszystko, moi drodzy. A więc tak. Kolejny odcinek z Minecraft Hardcore standardowo w piąteczek, więc mam nadzieję, że w piąteczek za tydzień, więc mam nadzieję, że was nie zabraknie. Jutro odcinek z serwera, z survivalu, też o 15, więc serdecznie zapraszam. A na dzisiaj to koniec. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!